Dla mnie osobiście było to taką odskocznią, takim odbiciem do tego, że ja w tym momencie, kiedy zaczęłam ym, patrzeć w głąb siebie, to też zauważyłam procesy, które na mojej drodze gdzieś tam się pojawiały. I w listach jest to bardzo dobrze wytłumaczone, a właściwie w-, ja Was tam za rękę prowadzę do tego, żebyście Wy sami wiedzieli, na którym Wy etapie jesteście, ponieważ jedna osoba będzie właśnie na tym pierwszym, który nazwałam wprowadzeniem, a inna będzie na przykład na kolejnym, na, nie wiem, na poziomie ósmym. I ta, ten proces w rzeczywistości, on się nigdy nie kończy. To, co tam jest, to jest tylko, żeby Was wyciągnąć z tego chaosu, w którym się w chwili obecnej znaj-, znajdujecie, ponieważ bardzo często jest tak, że my nie wiemy, w którą stronę iść. Ja tak miałam. Ja nie wiedziałam, w którą stronę w ogóle mam się udać, nie wiedziałam, czego mam się złapać, nie wiedziałam w ogóle, jak, ym, jak, jak to wszystko po prostu ze sobą posklejać, połączyć i, no i przez to, po-, te, przez te poszukiwania doprowadziło mnie do tego, że no sama muszę sobie to jakoś tak poorganizować i poukładać, żebym, y, mogła później na przykład po latach do tego wrócić i pomóc komuś, kto już też wchodzi na tą ścieżkę.